Igrzyska Olimpijskie. Święto sportu, sportu, który powinien łączyć ludzi, a poza rywalizacją zawodników stały się one orężem do walki o poglądy oraz źródłem podziałów społecznych i wojenek ideologicznych. Tegoroczne igrzyska przeszły do historii jeszcze zanim na dobre się zaczęły.
Imagine, czyli świat bez nieba, narodów, religii i to jest wizja tego pokoju, który wszystkich ma ogarnąć. To jest wizja komunizmu, niestety.
Przeszły do historii nie ze względu na pobicie rekordu świata w jakiejś dyscyplinie, lecz ze względu na liczne kontrowersje związane z całym wydarzeniem, jego organizacją oraz ceremonią otwarcia. Dla jednych ceremonia ta była wspaniałym wydarzeniem, dla innych natomiast cały performance był nieakceptowalny i wulgarny. Głosy oburzenia okazały się tak wyraźne, że Międzynarodowy Komitet Olimpijski wystosował przeprosiny.
Clearly, there was never
Oczywiście nigdy nie było naszą intencją okazywanie braku szacunku do jakiejkolwiek grupy religijnej. Wręcz przeciwnie. Intencją autora było celebrowanie wspólnoty, tolerancji, tak mówił wczoraj, i patrząc na sondaże, jakie widzieliśmy, wierzymy w to, że udało się to osiągnąć. Jeżeli ktokolwiek poczuł się tym urażony, to oczywiście przepraszamy.
Jednak przeprosiny te szybko zostały złagodzone słowami reżysera całej ceremonii Thierry'ego Rebola, który w rozmowie z RMC stwierdził, że powiedzieliśmy, że jest nam przykro, jeśli kogoś to uraziło. Nie są to jednak przeprosiny w sensie popełniliśmy błąd, nie było tu błędu. Kontrowersji i ciekawych wydarzeń wokół całych igrzysk jest znacznie więcej. Pytanie brzmi, czy to celowy zabieg organizatorów, aby o całej imprezie było maksymalnie głośno, czy może po prostu nie spodziewali się aż tak emocjonalnych reakcji ze strony odbiorców na całym świecie. Wyobraź sobie, że jesteś sportowcem, który całe życie przygotowuje się na ten jeden moment, jedna szansa na to, aby zdobyć medal. Oczywiście są takie fenomeny w historii sportu jak Michael Phelps, który regularnie wygrywał w swojej konkurencji, ale być może ty masz na to pierwszą, a zarazem ostatnią szansę w życiu, bo za 4 lata na twoje miejsce pojawi się ktoś lepszy. I kiedy już nadchodzi ten wyczekiwany moment startu w upragnionych zawodach sportowych, to nie możesz w pełni skupić się na swoim przygotowaniu, na swoim występie i na swojej ukochanej dyscyplinie. Nie możesz, bo pierwsze skrzypce w całym wydarzeniu odgrywa nie sam sport, a polityka, kontrowersje i nie do końca wygodne łóżka. A, no i te 300 tysięcy prezerwatyw, które wam zafundowano.
Paryż, złośliwie mówiąc, ma już doświadczenie we wzbudzaniu kontrowersji za pomocą działań, które w swoich założeniach mają za zadanie poprawić wizerunek miasta. Już w pierwszej połowie 2024 roku podczas przygotowań do igrzysk władze Paryża zostały oskarżone o ukrywanie biedy. Głośno o całej sprawie zaczęły mówić przede wszystkim organizacje humanitarne, których zdaniem wywożenie z miasta osób dotkniętych kryzysem bezdomności ma związek właśnie z igrzyskami. W związku ze zbliżającymi się Igrzyskami Olimpijskimi mamy coraz więcej akcji eksmisyjnych. To katastrofalne, bo coraz trudniej jest znaleźć bezdomnych, a tym samym im pomóc. To słowa Nikołaja Posnera, rzecznika jednej z organizacji wspierającej osoby bezdomne. Bezdomni byli przewożeni w inne rejony Paryża, często z dala od centrum lub po prostu do innych miast. Jednak okazuje się, że władze tych miast często nie były poinformowane o tym, że mają być gotowe na przyjęcie grup ludzi potrzebujących pomocy. Wielu wywiezionych z Paryża imigrantów znalazło się ostatecznie na ulicy, tyle że w innych regionach kraju. Od maja ubiegłego roku co 3 tygodnie z Paryża przyjeżdża autobus z 30-50 bezdomnymi migrantami, najczęściej o nieuregulowanym statusie pobytu. Do Orleanu przybyło już około 500 osób. Każdemu nowo przybyłemu zapewnia się 3 tygodnie pobytu w hotelu na koszt państwa, po czym pozostawia się go samemu sobie, stwierdził mer Orleanu Serge Grouard. W Paryżu od wielu tygodni ubywało bezdomnych, którzy byli wywożeni w inne rejony kraju, ale za to przybywało przedstawicieli służb mundurowych. Przygotowania służb do igrzysk miały trwać nawet 2 lata, głównie ze względu na obawy przed potencjalnymi aktami terroryzmu. W zadbanie o bezpieczeństwo Paryża zostały zaangażowane wszystkie rodzaje służb mundurowych tego miasta. I tutaj warto podkreślić, że to dobra informacja, że władze bardzo wysoko w hierarchii priorytetów postawiły właśnie bezpieczeństwo. Kontrowersje jeszcze przed samymi igrzyskami wzbudziły tekturowe łóżka, które sportowcy postanowili przetestować na naprawdę różne sposoby. I o ile sama trwałość tych łóżek nie budzi większych zastrzeżeń, o tyle niektórzy sportowcy narzekają na brak wygody i przede wszystkim niedopasowany rozmiar. Polski pływak Ksawery Masiuk nie szczędził gorzkich słów pod adresem organizatorów imprezy. To prawdopodobnie najgorzej zorganizowana impreza ze wszystkich, w jakich brałem udział. A jednocześnie impreza ta ma przewidziany budżet na poziomie ponad 6 miliardów euro, a koszt ten może wzrosnąć nawet do 11 miliardów euro. Pieniądze jednak nie zadbają o wizerunek. Fakt zastosowania kartonowych łóżek w wiosce olimpijskiej został zauważony i wykorzystany w rosyjskiej propagandzie. Już nie tylko pluskwy i brudna sekwana, ale jeszcze łóżka zrobione z kartonu w wiosce olimpijskiej, idiotyczny sposób na oszczędności, ta olimpiada to dziadostwo. Po pierwsze, kreowanie takiej propagandy przez Kreml to oczywista zagrywka polityczna na potrzeby wewnętrzne, o czym zresztą można było się przekonać jeszcze przy okazji samej ceremonii otwarcia, o czym powiemy w dalszej części odcinka.
A po drugie, może być to również efekt frustracji i rozgoryczenia, ponieważ Rosja ze względu na zaatakowanie Ukrainy została wykluczona z udziału w igrzyskach. Dlatego też komunikat do obywateli Rosji wygląda właśnie w ten sposób. Rosjanie zgodnie z założeniami tej propagandy mają poczuć się dumni, że przynajmniej oficjalnie ich tam nie ma.
Ouvert les Jeux de Paris, célébrant la 33e Olympiade des temps modernes.
Nadszedł długo wyczekiwany dzień rozpoczęcia Igrzysk Olimpijskich 2024. I kiedy już jako sportowiec miałeś nadzieję, że kontrowersje minęły i teraz będziesz mógł się skupić wyłącznie na swojej dyscyplinie i spełnianiu życiowego marzenia, to cały świat zajął się zupełnie innym tematem. Mogłoby się wydawać, że bohaterami powinni być sportowcy, heroizm, poświęcenie i pot podczas rywalizacji o medale. Przecież w końcu to igrzyska. Mało kto pewnie spodziewał się, że bohaterami tego dnia nie będą sportowcy, lecz reżyser i uczestnicy całego performance'u, a w Polsce nawet dziennikarz sportowy. Przede wszystkim warto podkreślić, że cała ceremonia to znacznie większe przedsięwzięcie niż te kilka kadrów, które ostatecznie obiegły internet. Kadry te jednak stały się pewnego rodzaju symbolem, który rozpalił emocje. I to właśnie o tych fragmentach usłyszał świat. Znacznie mniej w przestrzeni internetowej mówi się o występach takich gwiazd jak Lady Gaga, Celine Dion, czy nawet o występie Polaka Jakuba Józefa Orlińskiego. Paradoksalnie, światowe media częściej pisały tego dnia o innym Polaku, Przemysławie Babiarzu.
Imagine, czyli świat bez nieba, narodów, religii i to jest wizja tego pokoju, który wszystkich ma ogarnąć. To jest wizja komunizmu, niestety.
Cała afera kręci się wokół tego komentarza, który właśnie słyszałeś. Te słowa miały być powodem zawieszenia Babiarza funkcji komentatora igrzysk, jak możemy przeczytać w komunikacie Telewizji Polskiej. Wzajemne zrozumienie, tolerancja, pojednanie to nie tylko podstawowe idee olimpijskie, to także fundament standardów, którymi kieruje się nowa Telewizja Polska, nie ma zgody na ich łamanie. Informujemy, że po wczorajszych skandalicznych słowach Przemysława Babiarza został on zawieszony w obowiązkach służbowych i nie będzie komentował zmagań podczas Igrzysk Olimpijskich. Na całe wydarzenie można spojrzeć z dwóch perspektyw. Z jednej strony komentowanie wydarzeń sportowych nie jest, a przynajmniej nie powinno być, przestrzenią, w której jest miejsce na wyrażanie osobistych poglądów, szczególnie tych niezwiązanych ze sportem.
Wolność słowa w mediach jest bardzo ważna. Ale pamiętajmy też, że pan Babiarz został zatrudniony tam na otwarciu igrzysk jako komentator sportowy, bo otwarcie igrzysk było wielkim show, ale jednak jest też wydarzeniem sportowym. I on został w takiej roli tam zatrudniony. Nie w roli dziennikarza, który ma wyrażać swoje jakieś poglądy polityczne, ideologie polityczne czy muzyczne, bo mówimy tu jednak o piosence Beatlesów. Więc ja mam takie poczucie, że redaktor Babiarz jednak wyszedł ze swojej roli, takiej roli sprawozdawcy sportowego.
Czyli pani zdaniem słusznie został zawieszony?
Z drugiej strony jednak rodzą się tutaj dwa podstawowe pytania. Po pierwsze, czy to, co powiedział pan Babiarz, na pewno było jego osobistym poglądem? No i po drugie, czy wydarzenie, które komentował samo w sobie, nie było nacechowane bardziej politycznie niż sportowo? Paradoksem całej sytuacji jest fakt, że sam autor piosenki, do której w swoim komentarzu nawiązywał Babiarz, a która to piosenka wybrzmiewała podczas fragmentu ceremonii, otwarcie przyznał, że jego inspiracją był m.in. ruch komunistyczny. Lennon przyznał to podczas wywiadu z Davidem Sheffem w 1980 roku, co dokładnie powiedział? Imagine, które mówi: wyobraź sobie, że nie ma już religii, nie ma już kraju, nie ma już polityki, jest praktycznie manifestem komunistycznym, mimo że nie jestem szczególnie komunistą i nie należę do żadnego ruchu. Więc Przemysław Babiarz, patrząc przez pryzmat informacji przekazanej przez samego autora piosenki Imagine, powiedział po prostu prawdę. To, czy mówienie tej prawdy w kontekście komentowania wydarzenia sportowego było na miejscu, jest już zupełnie inną dyskusją, jednak nie zmienia to faktu, że dziennikarz został zawieszony przez telewizję publiczną za przytoczenie faktu. Oczywiście nie jest to jedyna możliwa interpretacja utworu, ponieważ przez dekady od powstania piosenki urosło wokół niej mnóstwo innych myśli. Dla wielu Imagine stało się pewnego rodzaju hymnem o pokoju na świecie. I tu warto postawić pytanie, czy gdyby hipotetycznie Przemysław Babiarz podzielił się właśnie taką refleksją, że jest to piosenka o pokoju, to również byłby skancelowany za szerzenie prywatnych opinii i przekonań. To i szereg innych pytań zaczęli sobie zadawać ludzie w przestrzeni internetowej oraz, co najistotniejsze, inni dziennikarze, a nawet politycy. Anna Maria Żukowska, po której raczej mało kto mógł się spodziewać takiej reakcji, podzieliła się dobitnym komentarzem odnośnie całej sprawy. Zawieszenie dziennikarza z powodu jakiejś pierdoły, w której nikogo nie obraził ani nic, to nadgorliwość i kompletna głupota. W podobnym tonie na Platformie X wypowiedziała się pani Paulina Matysiak. Z obu postów wybrzmiewa bardzo mocno pewien przekaz. Obie posłanki, chociaż nie sympatyzują z Przemysławem Babiarzem prywatnie, ani tym bardziej z jego komentarzem wypowiedzianym podczas ceremonii, to jednak dostrzegają absurd sytuacji, w której zawiesza się dziennikarza za, jak to zostało ujęte, pierdołę, którą nikogo nie obraził.
Nie inaczej twierdzą redakcyjni znajomi Przemysława Babiarza, którzy wystosowali odpowiedni list do władz TVP, gdzie bronią dziennikarza. I nie ma im się co dziwić, w końcu skoro doświadczony komentator o potężnym dorobku, który przez dekady towarzyszył najważniejszym wydarzeniom w polskim sporcie, może zostać zawieszony, bo powiedział coś, co nie wpisuje się we wrażliwość obecnych władz TVP, to oznacza to, że wszystkich pozostałych dziennikarzy mógłby spotkać podobny los, gdyby tylko wymsknęło im się jedno czy dwa słówka za dużo. Przemysław Babiarz pracuje przede wszystkim dla kibiców, to oni czekają na sportowe święto, na polski sukces, na łzy radości i piękne historie. Czekają na komentarz Przemysława Babiarza. Igrzyska Olimpijskie to czas pokoju, to czas jedności w duchu fair play, to czas jedności poprzez sport, który jest piękny, bo łączy, a nie dzieli. Poglądy ma każdy. Przemysław Babiarz swoje też ma. Nie z każdym trzeba się zgadzać, jednak pogląd dobrze mieć. Dobrze mieć też szacunek do tego, że ktoś myśli inaczej. To było zresztą główne motto ceremonii otwarcia Igrzysk 33. Olimpiady w Paryżu. Zjednoczmy się ponad podziałami, uszanujmy, że jesteśmy różni. Prosimy o powrót do pracy Przemysława Babiarza. W takich słowach dziennikarze zwrócili się do władz TVP. Na uwagę zasługuje fragment o tym, że ceremonia przebiegała pod hasłem tolerancji i szacunku do różnych poglądów, więc wykluczanie kogoś właśnie za poglądy jest w tym kontekście, zdaniem dziennikarzy podpisanych pod listem, nie na miejscu. I tak jak na Platformie X napisała pani Żukowska, o ile można spierać się o sensy w komentarzach, o tyle pozasportowe kontrowersje związane z igrzyskami niestety uderzają też pośrednio w sportowców. Sportowców, dla których impreza powinna być zgodnie z założeniami ich świętem. Na Igę Świątek wylało się sporo słów krytyki po tym, jak stwierdziła, że podobała jej się ceremonia otwarcia igrzysk. Pod tym postem pojawiło się sporo komentarzy mówiących, że Iga straciła szacunek po swoich słowach. Internet zinterpretował słowa Igi Świątek w kontekście tych kilku kadrów, które obiegły świat i wzbudziły kontrowersje, a nie w kontekście występu Celine Dion, do którego tenisistka się odwołuje w swoim wpisie. I chociaż w założeniu Igrzyska Olimpijskie powinny być właśnie dla sportowców, powinny być ich świętem, to jednak nie da się ukryć, że impreza w Paryżu generująca milionowe zasięgi na całym świecie ma momentami charakter polityczny, biznesowy czy wizerunkowy. Zaledwie kilka dni po rozpoczęciu igrzysk okazało się, że póki co nie spełniają one biznesowych oczekiwań. Świat obiegła również informacja, że po kontrowersyjnej ceremonii, szczególnie chodzi o fragment dotyczący przedstawienia ostatniej wieczerzy, z Igrzysk Olimpijskich wycofał się jeden z naprawdę dużych sponsorów.
C-Spire, jedna z największych firm telekomunikacyjnych w USA, w sobotę podjęła decyzję o wycofaniu wszystkich reklam z Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. To pokłosie ceremonii otwarcia, w której znalazły się treści, które zostały odebrane jako uderzające w chrześcijaństwo. Jak tłumaczy dyrektor generalna firmy Susie Hayes, C-Spire wspiera naszych sportowców, którzy tak ciężko pracowali, aby być częścią Igrzysk Olimpijskich. Nie będziemy jednak częścią obraźliwego i niedopuszczalnego wyśmiewania ostatniej wieczerzy, dlatego wycofujemy nasze reklamy z Igrzysk Olimpijskich. I tutaj dochodzimy do sedna całej sytuacji. Dyrektor generalna C-Spire poruszyła bardzo istotną kwestię w swojej wypowiedzi. Chodzi o rozróżnienie wspierania sportowców od aspektów pozasportowych, które wychodzą na wierzch przy okazji całego wydarzenia. A te aspekty pozasportowe dotyczą właśnie biznesu, kłopotów z organizacją, polityki, ideologii czy nawet propagandy, bo jak zostało wcześniej wspomniane, Rosja bacznie przygląda się wydarzeniom z Paryża i produkuje kolejne propagandowe newsy na swój wewnętrzny użytek. Nawet nie chcę nic mówić o Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. To żałosne widowisko, obrzydliwy spektakl. Francja pod przywództwem Macrona zdegradowało się do poziomu skorumpowanej dziewczyny, krzywiąc się przed pohukiwaniami szalonego, bezbożnego tłumu. Taki wstyd. Wyłączcie ekrany i nie oglądajcie tego haniebnego, dziwacznego show w internecie. W takich słowach wypowiedział się Dmitrij Miedwiediew. Patrząc na to wszystko, co dzieje się wokół igrzysk, przykry jest los sportowców. Sportowców, którzy całe swoje życie poświęcają na to, aby zdobyć ten upragniony medal, będący jednoznacznym potwierdzeniem ich ciężkiej pracy i poświęceń. Poświęceń niekiedy bardzo radykalnych. Bo jak widać na tym przykładzie, Matt Dawson zdecydował się na amputację palca po to, aby móc wystąpić na największej sportowej imprezie na świecie. Postanowił spędzić resztę życia bez palca po to, aby dać sobie szansę na sukcesy w tym, co kocha. Zdecydowanie jestem bliżej końca mojej kariery niż początku i kto wie, mogą to być moje ostatnie igrzyska, a jeśli czuję, że nadal mogę osiągać najlepsze wyniki, to właśnie to zamierzam zrobić, powiedział. I niech ta historia stanowi najlepszy dowód na to, że warto jednak oddzielić sportowców i ich rywalizację od politycznej, biznesowej czy ideologicznej otoczki, którą naprawdę różne środowiska próbują budować wokół igrzysk w celu realizowania swoich interesów. Bo aktualnie wydarzenia pozasportowe niestety przyćmiły to, co jest w igrzyskach najważniejsze – ideę kultywowania sportu i sprawiedliwej rywalizacji. Rysuje się tutaj pewien kontrast między oczekiwaniami sportowców, ich marzeniami i dążeniami do sukcesu, często okraszonymi wieloma poświęceniami, a rzeczywistością igrzysk, gdzie na wierzch wychodzą polityka i afery.
Ty, jako sportowiec występujący na igrzyskach, pewnie chciałbyś słyszeć w mediach wsparcie związane z twoim występem. W końcu to ty miałeś grać w tym wydarzeniu pierwsze skrzypce, a głos komentatorów sportowych i publikacje mediów miały być jedynie akompaniamentem dla twojego sukcesu. Jednak ten akompaniament ostatecznie przygłusza twoją solową partię. Dzięki za dotarcie do końca odcinka. Szczególne podziękowania dla wspierających kanał. Jeśli chcesz dołączyć do tego grona, to pod spodem znajduje się przycisk Wesprzyj. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.